Co to jest liszaj lśniący? Liszaj lśniący, lichen nitidus, to choroba dermatologiczna o niejasnej etiologii. Zdarza się, że jest związane z chorobą Crohna lub młodzieńczym reumatoidalnym zapaleniem stawów. Jak często występuje liszaj lśniący? Liszaj lśniący to rzadko występująca choroba skóry. Jakie są objawy liszaja lśniącego? Zmiany skórne w liszaju lśniącym mają charakter drobnych, licznych grudek, zwykle o wymiarach 1 do 2 mm. Najbardziej typowe miejsca ich lokalizacji to trzon penisa i żołądź, szyja, powierzchnie zgięciowe ramion i rzadziej tułów. Choroba jest przewlekła i może ustępować z pozapalnymi przebarwieniami. Co robić w przypadku pojawienia się zmian wskazujących na liszaj lśniący? W przypadku pojawienia się objawów wskazujących na liszaj lśniący należy zgłosić się do dermatologa. W jaki sposób lekarz rozpoznaje liszaj lśniący? Wskazane jest badanie histopatologiczne wycinka ze zmiany chorobowej. Wycinek pobiera się w znieczuleniu miejscowym. Jakie są metody leczenia liszaja lśniącego? Liszaj lśniący nie wymaga leczenia. Może ustępować samoistnie. Co robić, aby zmniejszyć ryzyko zachorowania na liszaj lśniący? Nie ma profilaktyki liszaja lśniącego.